Jeśli wypowiem twoją datę urodzin, odpadasz. Tym razem na pewno ci się nie uda. Zaczynamy od dwudziestego szóstego października. Jeżeli masz wtedy urodziny, odpadasz. Jeśli urodziłeś się dziewiątego czerwca, możesz scrollować dalej. Na miejscu trzecim mamy czternastego marca. Jeśli urodziłeś się tego dnia, to powodzenia następnym razem. Jeśli urodziłeś się trzydziestego pierwszego maja, to przykro mi, ale twoja rola w tym spektaklu dobiegła końca. Do zobaczenia po drugiej stronie, jak urodziłeś się czwartego września. Jeśli jesteś dalej w grze, to możesz zostawić łapkę w górę i subę. Na miejscu szóstym jest piętnastego grudnia. Jeśli urodziłeś się piętnastego grudnia, to elo. Następną datą jest dwudziestego ósmego stycznia. Do wszystkich, co urodzili się dwudziestego ósmego stycznia, to właśnie w tym momencie wylatujecie. Jeżeli masz urodziny dwudziestego pierwszego sierpnia, to dzielisz je z Robertem Lewandowskim. Możesz sobie pójść, jeżeli masz urodziny trzeciego października. Na dobry koniec, jeżeli masz urodziny w marcu, odpadasz. Dodajmy do tego jeszcze piątego listopada. Jeszcze znajdzie się miejsce na dwudziestego czwartego listopada. Jeśli nie było twojej daty, to wygrałeś, ale zanim wyjdziesz, to zostaw jeszcze subę i lajka i napisz w komentarzu, kiedy masz urodziny.